Witam was w grze BlockPolis. Gra opowiada o apokalipsie zombie. Jest w dość dobrej grafice. Kli- Gdy kliknę play, mam dwa, dwie możliwości gry. Albo jechać autem i rozwalać zombie w określonym czasie, albo y, miejski survival. Wybieram miel- miejski survival, tam jest więcej opcji do zrobienia. Jeśli będzie się wam podobała ta seria, no ten odcinek w sumie to jeszcze nie jest seria, to s- dobijcie pięć łapek w górę pod tym odcinkiem. Napiszcie w komentarzu, co wam się podobało, co wam się nie podobało. Możecie też zostawić łapkę w dół, ale napiszcie, co muszę zmienić, żeby się wam podobało. Zasubskrybujcie. czterdzieści procent osób, które mnie ogląda, mnie nie subskrybuje. Zasubskrybujcie, bo warto. Jesteśmy już w grze. Grałem, y, zarobiłem czterysta dolków. To było na pewno, już na pewno dobiłem do tysiąca, ale wydałem na psy i na broń. O, takiego oto rewolwera. Mogę sobie kupić shotguna i taką jakby snajperkę. Kupuję jakby snajperkę. Strasznie drugie ammo ma, więc nie będę jej zbytnio używał. Yy, ups, coś się... Tutaj taki typek, to jesteśmy my. Jesteśmy w naszej bazie. I są różne miejsca. Yy, tutaj, gdzie są auta, to tutaj obok tego znacznika, to są różne auta, które możemy kupić i możemy po nie jechać. Niestety jestem za biedny, żeby kupić jakiekolwiek auto. Y, Takie drzwi to są takie wejścia do domów. Tam mo- zabijamy zombie, zbieramy różne rzeczy, a reszta to nie wiem. A w sumie to jest na dole o, wszystko objaśnione, co w danym rzeczy jest. Wsiadamy do auta, pojedziemy porozjeżdżać y, zombie. Tak się zawiesiłem, bo słyszałem tą muzykę, co teraz jest. A to jest po prostu muzyka z gry, z radia. Mogę zmienić radio. Tu jest zombie. Przejedziemy go. Ogólnie w tej, w tej grze jest metro. Możemy do niego wsiąść i jechać pociągiem. W sumie metrem, bo to jest metro, nie, nie pociąg. I y, jak jedziemy, tam są zombie. Aha, roz, pewnie mam rozwalone auto, ale tutaj, tutaj się chciałem dostać właśnie. To jest jedno z tych aut, które możemy kupić. Tam właśnie szedł szkielet.
Ja sobie tu pobiegam, pozbieram y, zombie, żeby za mną biegały. Ogólnie to jest fajny skok, można wyskakiwać bardzo wysoko. Y, pozbieram tych zombie i sobie pofarmię pieniądze. Zaraz wam pokażę jak. Link do gry oczywiście w opisie. I co ja wam chciałem powiedzieć? O, właśnie w tym metrze można jechać tym metrem i rozjeżdżać zombie, które się respią automatycznie w, w metrze, w podziemiach, w takim tunelu jakby. I tutaj sobie włażę i jestem bezpieczny, bo one nie potrafią przejść. Tylko muszę sobie zmienić broń. Zobaczymy, jak ten gun... Aha. Jak się to zmi-, nie pamiętam, jak się to zmieniało. O, jest. Ogólnie to jest kamera y, ograniczona, nie można niżej celować, tylko na danej wysokości. O, dostałem guna, niepotrzebnie teraz strzelałem. Fajna, fajna jest mechanika gry w ogóle. Teraz ja nie strzelałem, ale była animacja strzelania tak jakby. A, to jest budowlaniec, myślałem, że to jest jakaś mapa. Możemy wyskakiwać na różne rzeczy. Teraz mnie wybiło. Jestem na tym i jestem nieśmiertelny, bo zombie tutaj nie dochodzą nawet. Zombie dopóki nas nie zobaczą, stoją. Wchodzę teraz do metra, żeby wam je pokazać. Nie będę do nich strzelał, tylko po prostu pojadę, jadę. Rozwalam zombie i sobie dostaję cash. Mam siedemdziesiąt jeden dolków teraz, po rozjechaniu tamtych. To jest takie smętne trochę, bo musimy, jedziemy, skręcamy i znowu prosta. I czekamy na zombie. Są zombie, zabijamy je. Dostałem amunicję do rewolwera. Możemy trąbić jak Pendolino. Możemy spamić przycisk. To jest fragment mapy, który się na, nam się mapa akurat sprzedaje. Tak trochę bardzo wybija w górę. Siądę sobie, wyjdę sobie już z tego.
Ogólnie y, zombie się często bugują wszędzie. Więc nie znacie dni, dnia ani godziny, w którym się zbugują. Pierwszy raz tutaj jestem. Chwileczkę, gdzie jestem? Coś się... Troszeczkę dalej jestem, ale jestem blisko tamtego miejsca, w którym wszedłem. O. Firefighter. Więc w dzisiejszym odcinku to już tyle. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!